Są ludzie, których cała droga życiowa hartuje do walki w cieniu. Takim człowiekiem był Franciszek Mazurkiewicz Niebora. Urodził się pierwszego października tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Od obrony Lwowa jako nastolatek, przez służbę na granicach, aż po dowodzenie legendarnym batalionem Miotła, jego światem była konspiracja, a bronią zaskoczenie. Gdy nadszedł sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a Warszawa stanęła w ogniu, cień przestał być schronieniem. Jedenastego dnia powstania, na Woli, jego oddziałom groziło całkowite odcięcie. Jedyną drogą ratunku był desperacki szturm na ufortyfikowaną szkołę przy ulicy Stawki. Gdy wyczerpani żołnierze wahali się, Niebora podjął decyzję, która zdefiniowała go na zawsze. Razem ze swoim starszym bratem, podpułkownikiem Janem Mazurkiewiczem Radosławem, dowódcą całego zgrupowania, stanął na czele ataku. By dać przykład, jako pierwsi wybiegli na otwartą, śmiertelnie ostrzeliwaną ulicę Dziką. W tym jednym momencie konspirator stał się sztandarem. Zapłacił za to najwyższą cenę. Jego śmierć nie była jednak daremna. Przełamał niemieckie okrążenie, otwierając drogę na Stare Miasto i ratując setki towarzyszy broni. I choć poległ, jego ostatnia szarża trwa do dziś. Trwa w pamięci o tym, że prawdziwe przywództwo nie polega na wydawaniu rozkazów, ale na dzieleniu losu ze swoimi ludźmi, aż do samego końca.